Hejka moi drodzy, dzisiaj przychodzę z kolejnym filmem z serii Top 5. Wiem, że lubicie tą serię, bardzo mnie to cieszy, ja też uwielbiam ją nagrywać. Dzisiaj będzie top 5 kremów na dzień. Przypomnę Wam, że ja mam cerę mieszaną, taką bardziej w kierunku tłustej, więc tutaj na dzień musi być u mnie lekko i szybko, <laughs> że tak powiem, czyli muszą być to lekkie konsystencje, nie przetłuszczające, nie przeciążające, tak żeby, wiecie, moja twarz się nie wyświecała, żeby fajnie się na tym trzymał makijaż, który wykonuję i żeby się to szybko wchłaniało. To są takie kryteria, które muszą u mnie spełniać takie idealne kremy na dzień. I oczywiście na wstępie zapraszam Was do komentowania, do kciukowania. Dajcie kciuk w górę, jeżeli chcecie, abym nagrywała więcej filmów z serii Top 5. To jest dla mnie bardzo ważne, bo to jest taki wyznacznik, czy nagrywać takie filmy, czy nie, więc te kciuki są ważne w komentarzach. Ja lubię po prostu z Wami sobie pogadać, chociaż w ten sposób. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to bardzo Cię do tego zachęcam. To jest taka miła rzecz, którą możesz zrobić dla mnie. Ja wiem, że w tych czasach czasami ciężko jest ludziom robić coś fajnego i miłego dla innych, ale subskrypcja to jest takie jedno małe kliknięcie, które mnie sprawia naprawdę bardzo, bardzo dużo radości. I wiecie, wtedy widzę, że ma to sens, że ja dla Was nagrywam, bo jeżeli te subskrypcje, jeżeli widzę, że ja to widzę, ile osób mnie ogląda, a nie subskrybuje i nadal ponad 50% z Was, słuchajcie, ogląda mój kanał, a mnie nie subskrybuje, więc wiecie, bardzo, bardzo będzie miło, jeżeli zasubskrybujecie, naprawdę jest to bardzo fajne, bo wtedy po prostu widzę, że mam dla kogo nagrywać i to naprawdę jest bardzo, bardzo fajne. Dobra, lecimy. Top 5 kremów na dzień. Pierwszy krem, a właściwie to jest nazwane serum, ale ja ten kosmetyk traktuję w kategorii kremu. To jest Babo Relax and Shine i to jest antystresowe serum do twarzy. I ja to naprawdę uważam za krem, bo myślę, że widzicie, że to ma właśnie taką konsystencję rzadkiego kremu i właśnie ja takie kremy na dzień najbardziej lubię, które mają... Już wam, czekajcie, pokazuję. Nie wiem, czy zobaczycie, jak to będzie, czy to spłynie, czy nie spłynie. O tak, o, spływa powoli. Myślę, że widzicie, że to jest takie mleczko bardziej właśnie w tą stronę, więc to się wchłania po prostu błyskawicznie. Zapach tego kosmetyku jest przepiękny, to jest taka śliwka w czekoladzie, dla mnie to tak pachnie, obłędnie. Jeżeli chodzi o składy tego kosmetyku, to jest taki skład, który ma właśnie być taki bardzo mocno przeciwzmarszczkowy, odżywiający też tą skórę, rozświetlający i on faktycznie daje takie, on nie ma w sobie żadnych drobinek, ale skóra po nim ma taki wewnętrzny, fajny, piękny blask i to naprawdę bardzo ładnie wygląda. I to też nie jest takie chamskie świecenie się, że nie wiem, nałożycie podkład czy puder i będziecie się bardzo brzydko świecić. Nie. Ta skóra jest po prostu taka promienna. Wygląda to przepięknie, pięknie się na tym trzyma podkład, bo on taki, nie to, że jest lepiący, ale bardzo ładnie trzyma po prostu wszystko, co nałożycie na niego. Makijaż się bez problemu na tym utrzymuje. Ja ten kosmetyk też uwielbiam nakładać czasami na noc. I to jest krem, który na przykład ja latem, ze spokojem jak jedziemy na jakiś wyjazd, to jest produkt, który ja stosuję i na dzień, i na wieczór. Latem naprawdę lubię też to stosować na noc, super się to sprawdza, bardzo uniwersalny kosmetyk według mnie dla każdego rodzaju cery. Każdy znajdzie dla niego idealne zastosowanie, jedni na noc, drudzy na wieczór i będziecie naprawdę tym kosmetykiem zachwycone. Jeden z lepszych kremów. Ja ogólnie tą serię Relax and Shine z Babo uwielbiam. To jest naprawdę cudowna seria. Zapach, działanie, konsystencja tej serii są świetne. I ten krem też nieraz, to serum u mnie już też nieraz widziałyście.
Ja Wam je bardzo, bardzo zachwalam, bo naprawdę jest to świetny kosmetyk i jest to też bardzo wydajny kosmetyk. To też Wam od razu mówię, on naprawdę na bardzo, bardzo długo starcza. Zapach, relaksacja, poziom, wiecie, już taki najwyższy. Naprawdę jest to cudowny kosmetyk. Buzia jest wygładzona, cudo. Dalej pokażę Wam, tutaj też trochę nagnę, pokażę Wam więcej niż 5, ale czasami mam tak, że mam z jednej firmy coś, gdzie jest na tak równym poziomie, że nie jestem w stanie Wam pokazać jednego albo drugiego. I tak będzie też z Bandi. To jest taka, wiecie, tańsza wersja, chociaż ten z Babo wcale za tą wydajność i na to, jak możecie je w promocjach naprawdę to Babo złapać, to naprawdę w dobrej cenie to złapiecie. No ale Bandi na promocjach możecie łapać już około 30 paru złotych, więc no jest gdzieś ta różnica cenowa dla tych, którzy wolą troszeczkę inną półkę cenową i tradycyjne kosmetyki. To Bandi. I pierwsze to mam, bardzo lubię ten krem, to jest właściwie emulsja, ale ja to znów traktuję w kategorii kremu. C-Active i to jest emulsja z aktywną witaminą C. Naprawdę świetny kosmetyk. Ja już nie jedno opakowanie tego kosmetyku zużyłam. Jak jesteście ze mną dłużej, to już nieraz ten kosmetyk widziałyście. To jest bardzo fajny produkt. Ja bardzo lubię stosować witaminę C na dzień. To myślę, że już wiecie, oglądając moje filmy. I to jest bardzo fajny właśnie wybór, bo macie coś na dzień. I to jest taki kremożel, bym bardziej powiedziała, coś w tym stylu. To jest taki krem właśnie bardzo delikatny, żelowy, który po prostu nakładacie i Wam się wchłania po prostu tak. I macie dodatkowo witaminę C i krem 2 w 1, więc naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że osoby z cerą mieszaną będą bardzo zadowolone z tego kosmetyku na dzień. I on tak dzięki tej konsystencji on tak bardzo fajnie pobudza, bo ona jest taka żelowa, więc taka, wiecie, trochę chłodna. Możecie trzymać to jeszcze w lodówce, więc tym bardziej Was będzie pobudzało. Na lato to też jest bardzo, bardzo fajny kosmetyk właśnie dla cer mieszanych i tłustych. Myślę, że będziecie naprawdę z tego kosmetyku zadowolone. Wchłania się błyskawicznie, w ogóle nie zostawia żadnej warstwy, wszystko też bardzo ładnie się na nim trzyma. Ogólnie wszystkie kosmetyki, które Wam tutaj pokazuję, oczywiście bardzo dobrze sprawdzają się pod makijaż. I drugi, który konsystencja jest bardzo, bardzo podobna. To jest Sebocare i to jest PMF i to jest ochronny krem nawilżający. On ma SPF 20. SPF 20 to jest stanowczo za mało na dzień. Natomiast ja jestem zdania, że jeżeli ktoś ma nie używać w ogóle, to już lepiej, żeby użył taki krem chociaż z SPF-em 20, niż nie użył SPF-u w ogóle. Więc jeżeli jesteście tym typem, który jest bardzo oporny na stosowanie filtrów, nie lubicie tej konsystencji, nie lubicie tego uczucia i niczym się Was nie przekona do filtrów, no to fajnie sięgnąć sobie po taki krem, który chociaż ma to SPF 20. Natomiast ja od razu Wam to zaznaczam, rekomenduję, żebyście po tym kremie nakładały jeszcze filtr. Od razu Wam to zaznaczam, to jest mały filtr, jak na to, co powinno się używać, ale to już jest Wasz wybór, w razie W macie coś takiego, że jest tutaj filtr. I to jest właśnie krem, który ma trzymać Wasze sebum w rydzach, więc bardzo fajnie właśnie dla takich cer jak moja, żeby się nie wyświecały. Bardzo ładnie nawilża, taki jest odświeżający bardzo ten krem. To jest taki, wiecie, mogłabym powiedzieć taki podstawowy krem dla cery mieszanej, tłustej na dzień. Po prostu taki odświeżający, delikatnie nawilżający, trzymający tą cerę w rydzach. Takie, wiecie, podstawa, nie jest to drogi krem, a naprawdę jest fajny i on się na dzień naprawdę super, super sprawdza.
Kolejny, który uwielbiam, to jest Alba. Troszkę droższy kosmetyk, ale naprawdę wart swojej ceny. I to jest Metropolitan Skin Guard i to jest ta wersja lotion, czyli taki delikatny lotion. I to jest krem, który ma taką bardzo ciekawą konsystencję, słuchajcie. Nakładacie, on się, wiecie, jest pompka airless, więc on jest taki, jak go wyciśniecie, wygląda na gęsty. Jak go nakładacie na skórę, to on się w automacie bardzo szybko rozpracowuje, ale pod palcem czujecie, że ta konsystencja wcale taka lekka nie jest. No i po chwili on się bardzo ładnie wchłania. Więc to jest takie połączenie bogatszej konsystencji z bardzo szybkim wchłanianiem. Naprawdę coś innego. Przepiękny taki roślinny, ale bardzo pobudzający zapach. I to jest bardzo charakterystyczne dla kosmetyków Alby, szczególnie z tej serii Metropolitan. Jest taki bardzo pobudzający. To jest jakiś taki roślinno, taki bardzo roślinny ten zapach, z jakimiś, nie wiem, jakąś, nie do końca może, że przyprawą, ale z jakimiś ziołami mi się kojarzy, z jakąś mieszanką ziół, coś takiego. Bardzo fajny zapach. I ja już też od lat Wam pokazuję te kosmetyki Alby z serii Metropolitan, bo są świetne. One naprawdę bardzo mocno chronią skórę przed stresem oksydacyjnym, także działają bardzo mocno przeciw wolnym rodnikom, wymiatają je, chronią naszą skórę przed zanieczyszczeniami, przed tym wszystkim, co nas czeka na zewnątrz tak naprawdę. Wiadomo, że to nie ma też co wierzyć, że jeżeli nałożymy taki krem, to smog, który jest na przykład na zewnątrz, nie wpłynie na naszą skórę. No takich cudów nie ma, ale to właśnie bardzo mocno działa antyoksydacyjnie. Świetny, lekki krem, który bardzo ładnie się wchłania i super dba o naszą skórę. Bardzo Wam to polecam. To jest naprawdę świetny, świetny kosmetyk. Mało kto, naprawdę ja jakoś tak nie kojarzę innych kanałów na YouTube, które by mówiły o Albie. Gdzieś tam pojedynczo jakiś krem do rąk się może przewinie, ale bardzo mało się na temat Alby mówi, a to jest naprawdę świetna polska marka i warto ją według mnie wspierać, bo kosmetyki mają genialne. I ostatnie, gdzie Wam muszę też pokazać dwie rzeczy, nie mogło zabraknąć Lost with Botanicals, no to są moje ukochane kremy na dzień. To są świeże kosmetyki, czyli kosmetyki, które musicie trzymać w lodówkach, mają krótsze daty ważności, ale tutaj to jest, jeżeli chodzi o naturalne kosmetyki, to już wiecie, jest najlepsze z najlepszych. Ja już Wam tyle razy o Loście mówiłam, to jest moja wielka miłość i mam nadzieję, że te kosmetyki będą produkowane zawsze, żebym ja mogła je mieć zawsze, bo to jest po prostu coś niezastąpionego, te kosmetyki jak dla mnie. Nie znalazłam jakichś odpowiedników do tych kosmetyków. No nie, no bo to jest po prostu, tutaj też chodzi o składy. Raz, że są to świeże kosmetyki, więc jeżeli chodzi o naturalność, no to tutaj jest poziom najwyższy, ale dwa, to są składy. Tutaj, jeżeli chodzi o składy, to nie macie podstawowych maseł, podstawowych olei, tylko tutaj macie naprawdę wyszukane, naprawdę takie składniki, które no dają skórze to, co najlepsze. To nie są, mówię, podstawowe jakieś masła, podstawowy olej, podstawowe ekstrakty, tylko to już jest zdecydowanie więcej. Tutaj naprawdę jest taka bomba składników, bomba tego, co najlepsze dla naszej skóry No i przez to też takie kosmetyki kosztują. Nie da się takich kosmetyków zrobić po prostu za 15, 20 czy 100 zł, bo same ekstrakty czy same oleje, które tutaj są, no to będzie tak kosztowało, więc tutaj płacicie po prostu za jakość, ale uwierzcie mi, wiecie, za co płacicie. Nie jedna z Was tą markę odkryła już dzięki mnie i zawsze jesteście zachwycone tymi kosmetykami. Możecie kupić próbki, to też jest bardzo fajne, że na stronie Lost możecie kupić próbki i dzięki temu możecie sprawdzić, czy Wam konsystencja pasuje. Pamiętajcie, po próbkach nigdy nie oczekujcie działania. Próbki nie mają na celu Wam pokazać, czy kosmetyk działa, czy nie, bo to jest nierealne, tym bardziej w kosmetykach jakichś przeciwzmarszczkowych i tak dalej, no to jest po prostu nierealne. Ewentualnie możecie zobaczyć, czy Was nawilża, czy nie, chociaż wiecie, tutaj też bym tak się zastanowiła, bo po próbce ciężko też czasami tutaj coś stwierdzić, natomiast po Loście powiem Wam, że ja, które miałam próbki tych kosmetyków, to zawsze nawilżenie bardzo szybko widziałam. Ale próbki, pamiętajcie, głównie mają za zadanie pokazać Wam to, czy konsystencja Wam się podoba, czy zapach Wam się podoba, czy kosmetyk Was nie podrażnia, nie uczula. Głównie o to chodzi w próbkach. No i myślę, że przy takich droższych kosmetykach ma to jednak znaczenie, żeby sobie sprawdzić ten kosmetyk wcześniej. No i dwa moje ulubione kremy na dzień to jest In the Air i Green Endorphins. Obydwa są genialne. Green Endorphins ma troszkę lżejszą konsystencję, jest taki bardzo pobudzający, tam jest dużo, on pachnie taką mandarynką, pomarańczą, cytrusami, jest taki bardzo odświeżający, bardzo pobudzający. On tutaj ma za zadanie, właśnie ma też neroli, więc on będzie cudowny dla cery mieszanej, tłustej. Właśnie jeżeli macie taką cerę, to Wam bardzo ten Green Endorphins polecam. No i on po prostu ma tą cerę, wiecie, tak obudzić, ona jest przepięknie ujędrniona, wszystko się na tym cudownie trzyma, naprawdę świetny krem. No i drugi to jest In the Air i to jest bardzo mocno nawilżający krem, ale o lekkiej w miarę konsystencji, więc tutaj na dzień on u mnie sprawdza się idealnie. On też fajnie u cer mieszanych się będzie sprawdzał, także tutaj się nie bójcie. On na lato myślę, że bardziej w stronę tutaj Green Endorphins bym Wam polecała, natomiast na jesień, zimę ze spokojem In the Air u mnie się sprawdza rewelacyjnie. Teraz też cały czas ten In the Air na ten moment używam i tutaj no składy to po prostu powiem Wam, że jak się patrzy na składy Losta, ja tak odmieniam to, ale Lost with Botanicals, jak ja patrzę na te składy, to po prostu czasami mam takie ja pierniczę, w ogóle wow. Tak samo było, ja tutaj Wam no, na razie jeszcze tego kosmetyku w tych top 5 akurat nie pokazywałam, ale ich najnowsze serum z witaminą C. Uwierzcie mi, że jak ja przeczytałam skład tego kosmetyku, to ja po prostu w ogóle szacun i chapeau bas za zrobienie takiego kosmetyku. I ja właśnie mam tak z kosmetykami Lost with Botanicals, że tam jak czytacie składy, to to po prostu jest, no mózg wysiada. Naprawdę, to są tak genialne składy, tak dobrane, to są takie składniki, takiej jakości, takiego działania składniki, że naprawdę To jest coś najlepszego, co możecie swojej skórze zafundować. Wszystkie te kremy Wam tutaj polecam, pamiętajcie o tym. Wszystkie te top 5 to są najlepsze moje kremy, najbardziej ulubione kremy na dzień, ale jeżeli możecie sobie pozwolić na Lost with Botanicals, no to sami poczytajcie składy i myślę, że wszystko będzie jasne. Czekam na Wasze komentarze, jakie są Wasze ulubione oczywiście kremy na dzień. Jeżeli macie cerę mieszaną, tłustą bądź suchą, wypisujcie Wasze ulubione kremy na dzień. Ja też chętnie podczytam, co tam u Was się sprawdza. Myślę, że inni też chętnie u Was coś tam podpatrzą. Także czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!